Yo, siemano, maneczko.
Hej, To kolejny odcinek na moim kanale.
Jestem Mikołaj i ze mną jest Oskar.
Dzisiaj będziemy bawić się w chowanego belek.
Chowanego belek. No bo tak jasno widać, to nie będziemy tak normalnie.
jest Jasno. Nie będzie.
No jest noc.
Chowanego belek.
No niech będzie.
Sobie która godzina? 19:45 to w sumie taka 20. Policzy.
To ja liczę.
Dobra, to do 20 i patrzymy.
Dobra.
Dobra.
To ja jest. Dobra, właśnie. To raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. To idziemy szukać Oskara. Nie, nie, dobra. Jestem ciekaw. No weź. Dobra. Dobra. Nieważne. Idę. To auć. Tutaj są boks, tutaj są takie. Ja ci jak tu ciemno. Ciemniej. Nie jest w domu. No bo w domu jest latarka. Ale gdzie on jest? Musi. Oj.